Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale z filozofii. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o pierwszych filozofach, tak zwanych filozofach przyrody albo filozofach jońskich. O kilku z nich, ponieważ było ich bardzo, bardzo wielu, i opowiedzieć w ich kontekście o pojęciu, które pojawia się gdzieś na początku naszej refleksji filozoficznej, a mianowicie o pojęciu arche. Słowo arche u nas występuje w słowie archeologia. To słowo, które dosyć kiepsko się tłumaczy na język polski. Można je oddać jako prazasadę, czy też źródło, czy też pierwszy element, coś takiego. Chodzi tutaj o to, że ci pierwsi filozofowie zastanawiali się w kontekście, no właśnie bardziej naukowym i bardziej takim filozoficznym, z czego wszystko jest zbudowane i co jest źródłem świata. Źródłem w rozumieniu zarówno czasowym, jak i przestrzennym. Różnie o tym różni filozofowie myśleli. W bardzo wielu odsłonach ma ono bardzo wiele różnych odniesień. Jak zresztą zobaczycie, ja przedstawię Wam poglądy kilku filozofów na ten temat. Różnią się one znacząco od siebie. Wszyscy oni mówią o arche, ale w nieco inny sposób. Być może kiedyś przyjdzie czas na to, żebym pogłębił myśl każdego z tych filozofów. Dzisiaj zależy mi tylko na tym, żeby pokazać Wam, co oni myśleli na temat właśnie tej prazasady, czy też źródła świata. Jeżeli mówimy o tym, z czego świat jest zbudowany, to wydaje mi się, że najlepszą metaforą, żeby to zrozumieć, jest metafora takich budulca, czy takich klocuszków, które są na tyle małe, że już same się z niczego nie składają. I tu mam na myśli zarówno to, co my dzisiaj byśmy mieli w głowie, jeżeli mówimy o cząsteczkach elementarnych, czyli takich najbardziej bazowych składnikach materii, ale też w rozumieniu takim historycznym, czyli co było na początku i co jako pierwsze dało tą siłę napędzającą nasz cały piękny, zróżnicowany świat. Bo możemy wziąć na przykład, no nie wiem, aparat fotograficzny albo książkę i zastanowić się, z czego książka jest na przykład zbudowana. No jest zbudowana z kartek, z jakiegoś druku, z jakichś nitek jest zszyta, czy jakichś spinek, które ją zszywają, być może jakichś jeszcze innych zdobień, które jeszcze do tej książki się dokładają. No ale każda z tych rzeczy też z czegoś jest zbudowana, no więc czcionka z jakiegoś tuszu, ten tusz to jest jakiś barwnik, zapewne jakiś węgiel tam się pojawi, dochodzimy gdzieś tam do atomów i możemy stwierdzić, że w sumie, okej, książka jest jakimś przedmiotem, ale ma ona jakby bardziej bazowe, bardziej podstawowe składniki. No i jakby tego poszukiwali ci pierwsi filozofowie, czyli poszukiwali właśnie arche, czyli prazasady i praźródła. Krzywię się tak tutaj i tak próbuję to na różne strony wyjaśnić, ponieważ różni filozofowie w bardzo różny sposób do tego podchodzili i ciężko jest to jakoś systematycznie ująć. Zacznę więc, nie przedłużając, mówić o tych filozofach tak, żebyście mieli sami pogląd, jak to w tamtych czasach wyglądało i co oni mówili. Najpierw gdzie jesteśmy? Jesteśmy w VI wieku przed naszą erą w Grecji. W Grecji rozumianej wówczas szeroko, jako miasta, które gdzieś były związane z Grecją. Jak mówiłem, Tales pochodził z Miletu. Milet znajduje się obecnie na terenie Turcji, więc nie jest to fizycznie ta Grecja, którą my mamy w głowie, kiedy sobie wyobrażamy Grecję, ale w ówczesnym świecie, jak z historii gdzieś tam możecie pamiętać, Grecja na to nieco szersze pojęcie, raczej dotyczące kultury czy pewnego sposobu myślenia, niż tylko i wyłącznie mieszkańców Peloponezu. VI wiek przed naszą erą zatem i Grecja. Różne szkoły, różni filozofowie, różne pomysły na to, czym może być arche. No i pytanie najpierw, skąd o tym wiemy? Otóż warto tutaj sięgnąć do jednej pozycji, tak mi się wydaje. Pokażę Wam ją, chociaż lektura jej, no nie oszukujmy się, nie jest jakoś bardzo zajmująca i nie jest to rzecz, która kogoś, kto nie jest bardzo głęboko zainteresowany starożytnością czy filozofią starożytną, jakoś będzie zajmować, więc pokażę Wam tylko, jaka to jest pozycja. To jest Diogenes Laertios, Żywoty słynnych filozofów. Jest to książka, w której naprawdę znajdziemy bardzo wiele fajnych komentarzy, ale również bardzo dużo nudnych i nieprzydatnych informacji, jak się nazywał ojciec danego filozofa, te imiona i nazwiska możecie zobaczyć. To jest mniej więcej środek spisu treści. Tych filozofów jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Nie będziemy o nich wszystkich sobie opowiadać, a tym bardziej nie ma potrzeby, żebyśmy znali ich matki, rodzeństwo, ojców i tak dalej. Są to imiona, które są nieprzydatne. Na zajęciach wspominałem o kilku filozofach: Anaksymander, Anaksymenes, Anaksagoras. To są imiona, które w zasadzie nawet jak się je mówi, ciężko jest zapamiętać, rozdzielić, brzmią bardzo podobnie. To nie jest dla nas kluczowe. Tak czy siak, jeżeli ktoś by gdzieś szukał, Diogenes Laertios, dobre źródło, warte. Filozof i pisarz, który tworzy w III wieku naszej ery, a sięga pamięcią do tych pierwszych filozofów z VI wieku przed naszą erą, więc niemal te 8-9 wieków gdzieś tam spina, więc kawał roboty wykonał. Ale przejdźmy do tych głównych filozofów. Wspomniałem już, omawiając pojęcie filozofii, że jako pierwszym określono filozofem Talesa. Talesa z Miletu. Zajmował się on wieloma różnymi rzeczami, badał bursztyny, kamienie magnetyczne, żeglarstwo, był politykiem. Generalnie był bardzo, bardzo mądrą i ocenianą jako bardzo mądrą osobę w tamtych czasach. Stąd ten przydomek filozofos został mu przydany. I on oprócz wielu, wielu innych rzeczy też zastanawiał się nad tym, czym jest arche, czyli z czego wszystko się składa. I wymyślił on, że arche to woda Po prostu woda i że źródłem naszego istnienia jest woda. Tak. To jest jego pomysł. Możemy dzisiaj zastanawiać się, jak on to mógł rozumieć, ponieważ sama ta odpowiedź wydaje nam się taka trochę banalna, taka trochę prosta, trochę może za prosta i nieprzemyślana, no bo z jednej strony możemy powiedzieć, ok, wszystko wody potrzebuje, wszystko pije, bez wody nie ma życia, woda jest fundamentem naszego istnienia. Ok, może to miał na myśli Tales. Może też myślę o tym w ten sposób, że woda jest bardziej takim życiodajnym pierwiastkiem, takim, który daje życie, no nie tylko mi, czy mojemu psu, czy w ogóle roślinom, światu i tak dalej, ale że daje życie całemu wszechświatowi i że jest jakimś takim praoceanem, tak jak w mitologii greckiej. Być może coś takiego mu przyświecało. Tak czy siak, warto wspomnieć tutaj, że Tales pod pojęciem arche widział właśnie wodę. Czy zgadzali się z nim inni? Nie. Każdy ma to swój fajny pomysł. I teraz drugi filozof, Heraklit. Bardzo ciekawy i bardzo taki przewrotny filozof. On uważał i w swojej refleksji doszedł do wniosku, że fundamentem istnienia jest zmiana. Jest to, że wszystko się, no właśnie, w czasie zmienia, dzieje, konfliktuje, doszedł do wniosku, toczy ze sobą walkę, toczy jakiś spór i że w tym sporze świat się wydarza. W związku z tym uznał, że arche to będzie właśnie zmiana, ale ponieważ dobrze by było znaleźć, tak jak Tales miał swoją wodę, to on sobie wymyślił, że u niego tym arche w związku z tym będzie ogień jako taki najbardziej dynamiczny, najbardziej zmienny, no bo wkładamy belkę drewna do ogniska, ona płonie, daje energię, przemienia się w coś, potem zamienia się w popiół. No krótko mówiąc, mamy taki żywotny obraz tej zmiany. Jak widzicie, na razie nasi bohaterowie lecą po żywiołach i będzie jeszcze wielu, wielu, wielu innych, którzy powiedzą, że a nie, bo to powietrze, a nie, bo to w ogóle cztery żywioły, wszystkie naraz są pierwotnymi składnikami, a nie, bo jeszcze piąty gdzieś będzie żywioł. No tych pomysłów dużo u tych wszystkich filozofów się będzie pojawiało. Nie jest to dla nas kluczowe. Postarajmy się tylko zapamiętać, że Tales to woda, a Heraklit to ogień, bo zmiana. Heraklit jest też autorem bardzo zgrabnego i ciekawego stwierdzenia, które do dzisiaj możemy gdzieś spotkać, a mianowicie Heraklit powiedział kiedyś, że nie można wejść dwa razy do tej samej rzeki.
Tutaj nie wiem na ile świadomie, a na ile nieświadomie Heraklit dotknął mega ciekawego problemu, jeżeli chodzi o kwestię filozoficzną, językową też, ponieważ pokazał w tym przewrotnym w sumie zdaniu, jaka jest dziwna relacja pomiędzy językiem a rzeczywistością. Ponieważ mamy obiekt, jakim jest rzeka i z naszego punktu widzenia on ma swoją nazwę. No, Wisła, niech będzie. I w sumie możemy powiedzieć, że jako dziecko pływaliście w Wiśle, albo wasi dziadkowie pływali w Wiśle, albo 2 lata temu Wisła wyschła, albo coś takiego. No ale z drugiej strony w rzeczywistości przecież rzeka to te takie małe cząsteczki wody, te atomy, które gdzieś tam płyną, no i wiecie, one tam skapują gdzieś w Tatrach, gdzieś tam płyną, płyną, wpływają do Bałtyku i to, co było Wisłą w zeszłym roku, tą Wisłą nie jest już w tym roku i nie ma tam ani jednej cząsteczki, która by była tą samą rzeką w zeszłym roku. Dlatego Heraklit stwierdził, to nie jest ta sama rzeka. Nawet jeżeli poczekamy chwilę, minutę, dwie, pięć, wejdziemy do rzeki, wyjdziemy z niej, wejdziemy znowu, no to to będą już inne cząsteczki, które nas opływają dookoła. I w związku z tym nie można wejść dwa razy do tej samej rzeki. Taki był z niego dowcipny człowiek. W sumie bardzo, bardzo ciekawie wskazując na relację między językiem a rzeczywistością. Dwóch jeszcze chciałem wspomnieć przy pojęciu arche. Dwóch, którzy pokażą, że to arche to właśnie nie tylko żywioły czy takie cząsteczki, ale też bardziej abstrakcyjna koncepcja albo dużo bardziej taka nawet mistyczna koncepcja. Trzecim bohaterem niech będzie Pitagoras. To dalej jest ten VI wiek przed naszą erą. Pitagoras uważał, że arche to liczby i miał na tym punkcie, powiedzmy delikatnie, nieco, no użyjmy takiego archaizmu, fioła miał na tym punkcie, ponieważ uważał, że wszystko to liczby i cały świat jest jedną wielką matematyką. Uważał, że liczby mają charakter mistyczny, duchowy, że są one narzędziami, dzięki którymi świat może istnieć i funkcjonować. Każda z nich ma swoją niemal magiczną właściwość, mają niemal taki osobowy byt. Jedynka, no bo jeden wszechświat, jedność, jedność całego istnienia, dwójka, bo para, kobieta i mężczyzna, dzień i noc, czarne i białe, trójka, symbol narodzin, no bo dwie osoby dają trzecie, trójka też jest doskonałą liczbą, czwórka, bo cztery strony świata, cztery żywioły. Normalnie pod każdą liczbę do 10 miał taki jakiś opis magiczny, który pokazywał, jak one są potężne, jak kierują naszym życiem. I właśnie za liczby uznawał archę.
I czwarty. Czwarty nasz bohater, o którym wspomnę jeszcze przy innej okazji, żeby już nie przedłużać tego. Czwartym bohaterem jest Demokryt. Demokryt, którego warto znać, ponieważ jego przemyślenia są naprawdę bardzo ciekawe i bardzo takie współczesne, bardzo rzeczywiste, jeżeli chodzi o myślenie abstrakcyjne i myślenie o świecie i o możliwych jego relacjach wewnętrznych. Otóż Demokryt uznał, że tymi najbardziej podstawowymi cząsteczkami świata, arche, są atomy. Atomy, które my dzisiaj znamy, no mamy atom wodoru, atom tlenu, atom helu i możemy sobie pomyśleć, wow, to ciekawe, że Demokryt już wtedy wiedział o istnieniu atomów. No, nie wiedział o istnieniu atomów, nie miał o tym bladego pojęcia. To słowo wymyślił. Wymyślił, ponieważ słowo atomy to słowo, które oznacza zbitkę dwóch słów greckich, przedrostka a, który jest negacją, tak jak po angielsku an się dodaje i wtedy mamy negację jakiegoś słowa, i tomos, co znaczy dzielić, a tomos, czyli niepodzielny. Czyli w sumie, mówiąc na nasze, Demokryt powiedział, świat składa się z rzeczy, które są niepodzielne. Z takich małych cząsteczek, które są niepodzielne, które są atomos. To skąd my wiemy dzisiaj, że atomy są jednak podzielne? No więc to właśnie działa w drugą stronę. XIX, XX wiek, przełom i kiedy pojawia się tablica z układem okresowym pierwiastków, ktoś wpada na genialny pomysł, wow, to są te właśnie budulce naszego świata, nazwijmy je atomy, tak jak chciał 2,5 tysiąca lat wcześniej Demokryt, bo to przecież doskonała nazwa, żeby nazwać te wszystkie tleny, wodory, węgle i tak dalej. I wszyscy okrzyknęli, no tak, przecież to jest genialny pomysł, nazwijmy to atomy. A potem minęło kilkadziesiąt lat i się okazało, że te atomy jednak są podzielne, no ale nazwa już została i stąd mamy atomy na określenie cząsteczek, które są podzielne, chociaż źródłowo Demokryt wymyślił je jako koncepcję na cząsteczki niepodzielne. Tych czterech filozofów pokazuje nam, w jaki sposób o pojęciu arche myśleli starożytni filozofowie i jak możemy dzisiaj o tych ich koncepcjach myśleć. Tales woda, Heraklit ogień, tak trochę po żywiołach idą i tak trochę jak z jakiejś gry. Myślę, że jeżeli byśmy pogrzebali trochę głębiej w ich filozofii, no to moglibyśmy się doszukać, dlaczego oni w taki sposób to o tym mówili. Mieszając tutaj nieco takie podejście naukowe i trochę mistyczne. No Pitagoras no to w ogóle, tak, umysł absolutnie przesiąknięty matematyką i widzący w zasadzie w całym świecie liczby, liczby, liczby. Czy świat to tylko liczby? Dyskusyjne, ale Pitagoras na pewno tak uważał. I Demokryt bardzo tak jakby rozsądnie i chłodno o tym mówiąc, mówił: atomy, niepodzielne cząstki, nie wiemy dziś, co nimi jest, ale na pewno świat składa się z czegoś, co jest niepodzielne, czyli nie można świata kroić w nieskończoność, co jest w sumie bardzo ciekawą koncepcją filozoficzną i też fizyczną. Na tyle dzisiaj. Dziękuję bardzo i zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału.